Daniel Martyniuk w mocnych słowach obraża ojca na Instagramie. O synu zapominasz. Tego nie spodziewał się nikt. W niedzielny wieczór Daniel Martyniuk znienacka opublikował na swoim Instagramie filmik, na którym w niecenzuralnych słowach zwraca się do swojego ojca. Syn Zenka Martyniuka zarzuca wokaliście, że wszyscy zbijają na nim hajs, a on nic z tego nie ma. Potem było jeszcze mocniej. Mogłoby się wydawać, że relacje Zenka Martyniuka z jego synem Danielem są całkiem poprawne. Młody Martyniuk często wstawia na swoje media społecznościowe zdjęcia ze znanym tatą. Także lider Akcentu stara się wypowiadać publicznie o synu w samych superlatywach. Celebryta często broni Daniela po jego licznych wpadkach, o których aż huczy w świecie show biznesu. Daniel Martyniuk obraża Zenka na Instagramie. Padły wymowne słowa. Tym większym zaskoczeniem jest to, co stało się na Instagramie w niedzielny wieczór. Było około 20, gdy Daniel Martyniuk na swoim Insta Stories opublikował całą serię filmików, w których obraża swojego ojca. Na nagraniach widać go, jak leży na kanapie w okularach przeciwsłonecznych. Młody Martyniuk ma pretensje do celebryty o to, że inni na nim zarabiają, a on jako jego syn nic z tego nie ma. Jego słowa wywołały wielkie poruszenie. Cześć kochany tatusiu. Życzę ci więcej takich koleżków. Wszyscy, którzy na tobie zbijają hajs i tej całej reszty nie, a o synu zapominasz. Kocham cię tatusiu. Pozdrawiam cię. Dawaj jeszcze innym wszystkim, żeby wszyscy mieli super, tylko twój własny syn nic nie miał. Dawaj jeszcze. FKJ. Wykrzyczał Daniel Martyniuk, po czym pokazał niecenzuralny gest. A to jeszcze nie koniec. W dalszej części nagrania młody Martyniuk kazał się dosłownie zapchać swojemu ojcu. Zapchaj się nimi tam, zapchaj się, mówi w kolejnym Insta Stories syn Zenka. Wszystko wskazuje na to, że Daniel Martyniuk wytrzymał zaledwie niecały rok bez poważnej afery. Ostatnim szeroko komentowanym incydentem z jego udziałem była burda podczas imprezy sylwestrowej w Zakopanem. Syn znanego muzyka wówczas przez kilka godzin zakłócał porządek, a także atakował gości hotelu. Po kolejnej interwencji służb został zakuty w kajdanki i o świcie zabrany na komendę.